Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Suunto dziewięć Peak Pro to model, który domknie u mnie rok pełen zawirowań. Każdy dziś ogląda po kilka razy każde sto złotych, które ma zamiar wydać. Każdy śledzi ceny paliwa, prądu i gazu. Czy warto zatem odłożyć dwadzieścia trzy stuzłotowe banknoty i kupić zegarek G P S wykonany w Finlandii? Zaznaczam, wykonany, a nie zaprojektowany, a wykonany gdzieś indziej. Producent informuje jasno, zaprojektowaliśmy i zrobiliśmy ten zegarek w Finlandii. Zapnijcie pasy, startujemy. Wersję zegarka, którą widzicie w teście, producent nazwał Ocean Blue i jest ona jedną z tańszych, kosztuje dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Droższe wersje zegarka mają między innymi tytanową ramkę. Cena zegarków z tytanową ramką sięga aż trzech tysięcy złotych. Na dzień tworzenia recenzji dostępnych jest sześć różnych opcji kolorystycznych Suunto dziewięć Peak Pro. Do tego można zamówić spersonalizowany zegarek z własnym napisem, wybranym paskiem i innymi detalami. Cena za taki produkt zależy od tego, na co się zdecydujemy. Gdy patrzę na mój egzemplarz za ponad dwa tysiące trzysta złotych, czuję niedosyt względem designu. Nie rozumiem zapędów marki Suunto do prostoty i surowości. W tej cenie wolałbym, żeby sprzęt nie wyglądał aż tak plastikowo. Dodatkowo bardzo nie podoba mi się niewykorzystana przestrzeń między wyświetlaczem a ramką zegarka. Wiem, że większy wyświetlacz to większe zużycie energii, ale Suunto dziewięć Peak Pro podoba mi się jednak z innego powodu. Zegarek na nadgarstku leży świetnie, po prostu świetnie. Dziś omawiany produkt ma czterdzieści trzy na czterdzieści trzy milimetry na prawie jedenaście milimetrów wysokości. Wyświetlacz ma jeden przecinek dwa cala i rozdzielczość dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści pikseli. Zegarek w opcji Ocean Blue na wadze ma sześćdziesiąt cztery gramy. Paski w zegarku mają szerokość dwudziestu dwóch milimetrów i w zależności od sytuacji lub potrzeby użytkownik sprzętu może je błyskawicznie wymienić. Od pierwszego założenia na rękę zwróciłem uwagę, że zegarek ma świetne wymiary. Moja ręka lubi takie zegarki. sześćdziesiąt cztery gramy na nadgarstku to moim zdaniem idealna masa zegarka sportowego. W czasie codziennego noszenia zegarek nie przeszkadza na ręce. Czujemy jedynie, że jest na niej. Również w czasie aktywności fizycznej, gdy dynamicznie ruszamy ręką, zegarek nie jest ciężki. Czas na przyciski i pasek.
Pasek jest turbo miły w dotyku. Materiał, z którego go wykonano, jest miły dla skóry nadgarstka. Sprzęt można nosić przez wiele godzin i nie znajdziemy powodów do narzekania. Takich przycisków chciałbym w każdym zegarku biegowym. Jest to chłodna i spokojna ocena działania trzech przycisków znajdujących się po prawej stronie zegarka. Idealnie mi się je odnajduje, nie patrząc na zegarek. Są w świetnym miejscu i wystają na idealną długość. Ostatnio powiedziałem, że zegarek Coros Pace dwa ma najlepsze ekrany treningowe, jakie testowałem w zegarkach biegowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Suunto dziewięć Peak Pro ma za to moim zdaniem najlepiej działające przyciski spośród wszystkich testowanych przeze mnie zegarków w ostatnich dwunastu miesiącach. Zegarek ma kolorowy, dotykowy wyświetlacz, który działa przyjemnie, gładko i usprawnia sterowanie zegarkiem. Nie zdarzyło mi się, żeby długi rękaw naciągnięty na zegarek przez przypadek włączył w nim jakąś funkcję. W czasie aktywności fizycznej dotyk jest całkowicie wyłączony. Zegarkiem możemy sterować wyłącznie dzięki przyciskom. Chyba że włączymy pauzę w czasie ćwiczeń i będziemy zmieniać ustawienia zegarka. Wówczas dotyk jest włączony. Jasność wyświetlacza możemy na bieżąco zmieniać i dopasowywać do sytuacji. W bardzo ciemnych pomieszczeniach lub gdy sytuacja tego wymaga, lepiej jest przełączyć jasność ze średniej na wysoką. Wówczas w ciemnych biurach czy pomieszczeniach, w których jest mało naturalnego światła, czytelność wyświetlacza jest bardzo komfortowa. Bardzo. Z niebywałą łatwością odczytamy wszystko to, co jest zaprezentowane na wyświetlaczu zegarka. Suunto dziewięć Peak Pro sugerował mi kilka razy, żebym natychmiast dzwonił po karetkę. Chodziło o wynik pomiaru natlenienia krwi. Wystarczy włączyć pomiar, utrzymać nieruchomo rękę i poczekać na wynik. Najczęściej kolejnym krokiem, który sugerował mi zegarek, było wezwanie karetki. Wynik pomiaru był niższy niż dziewięćdziesiąt procent. Czasami miałem nawet osiemdziesiąt procent lub osiemdziesiąt pięć procent, co zapewne wzbudziłoby śmiech służby zdrowia, gdybym taką rozmowę telefoniczną bez pomocy osób trzecich był w stanie samodzielnie wykonać. Pomiar tlenu w krwi traktuję więc jako funkcję, która potrafi rozśmieszyć, a nie rzetelny pomiar. Powiadomienia z telefonu działają mistrzowsko. Jestem bardzo zadowolony z komunikacji zegarek iPhone. Podoba mi się także umieszczenie powiadomień w zegarku, które sprawia, że alerty możemy szybko przeglądać. Wystarczy wciśnięcie środkowego przycisku, żeby wyświetlić ekran z informacją o stopniu naładowania zegarka, godzinie i dacie oraz najświeższym powiadomieniu. Czy Suunto dziewięć Peak Pro oferuje dostęp do dokładnych danych pomiaru tętna z nadgarstka? To pytanie zadaję zawsze, gdy testuję sprzęt dedykowany sportowcom.
Na specjalnej stronie znajdują się wykresy przedstawiające zapis wartości tętna w czasie pięciu wybranych treningów wraz z ich omówieniem. Materiał jest praktyczny i ciekawy. Krótkie podsumowanie jest pod filmem, jest tam także link do testu z wykresami. Zapraszam do tego materiału osoby, które chcą zgłębić temat działania modułu do pomiaru tętna z nadgarstka w modelu Suunto dziewięć Peak Pro. Bez użycia telefonu możemy sprawdzić podstawowe informacje o śnie, takie jak czas trwania, godzinę zaśnięcia i obudzenia, czas głębokiego uśpienia i niespania, a także średnie tętno. Zegarek zaprezentuje także podsumowanie, na ile sen pomaga w odpoczynku i regeneracji. Poza tymi dość suchymi informacjami jest jedna, z której dowiemy się, czy podczas snu regenerujemy się i odpoczywamy. W pozycji jakość snu jest wynik z ostatniej nocy. Podoba mi się, że w aplikacji Suunto App jest więcej informacji z przespanych nocy. Jaka jest dokładność przebytego podczas ćwiczeń dystansu i prezentacja śladu G P S na mapach? Zegarek testuję od ponad dwóch miesięcy. Zrobiłem z nim ponad czterdzieści treningów. Miejsce treningu nie ma znaczenia. Nieważne, czy na trasie mojego biegu były wysokie budynki, liczne skręty i zakręty, wysokie drzewa czy otwarta przestrzeń. W każdym treningu więcej niż dziewięćdziesiąt pięć procent śladu G P S jest perfekcyjnie oznaczona na mapie. Mam nawet takie zarejestrowane biegi, gdzie szacuję, że aż dziewięćdziesiąt siedem procent całego śladu G P S jest świetnie naniesiona na mapy, ale zdarzają się jednak pewne odstępstwa. Oczywiście są i takie miejsca, w których widać, że ślad G P S jest załamany lub wchodzi na zabudowę mieszkalną. Batmanem nie jestem, więc to rzecz jasna błąd. Generalnie takie sytuacje są sporadyczne, a jeśli się przytrafią, trwają krótko, miejscowo zniekształcają ślad G P S. Moim zdaniem Suunto dziewięć Peak Pro w kwestii oznaczania śladu G P S i pomiaru trasy działa niebywale dobrze. Przytrafiają się lekkie odejścia od tej normy, ale rzadko i tylko na krótko. Aplikacja Suunto umożliwia tworzenie śladów G P S. Trasę możemy utworzyć ręcznie, wystarczy otworzyć specjalne okno z mapą i zaznaczyć drogi, którymi chcemy się poruszać. Ślad G P S możemy także zaimportować z pliku G P X. Jest jeszcze trzecia opcja, która pozwala wgrać gotową trasę do aplikacji Suunto.
Wystarczy przygotować trasę w ramach platformy Komoot, zatwierdzić ją i nadać jej nazwę, a praktycznie od razu jest ona widoczna w Suunto App. Na wstępie muszę podkreślić, że zegarek nie ma map topograficznych. Główny ekran nawigacji to linia, która strzałkami wskazuje kierunek poruszania. Widok nie należy do rozbudowanych. Jednak wspomniany główny ekran świetnie odwzorowuje trasę, na której widzimy czekające nas zakręty i zmiany kierunku. Co się stanie, gdy zejdziemy z trasy? Otóż otrzymamy alert, zboczenie z trasy, który pojawi się jeden jedyny raz po około stu metrach od miejsca zejścia z trasy. Alert nie jest mocny, więc należy pilnować się, gdy korzystamy z nawigacji Suunto dziewięć Peak Pro podczas zawodów lub istotnego treningu. W Suunto dziewięć Peak Pro system alertów o zmianach kierunku działa dość dobrze, ale trzeba się do niego przyzwyczaić. Podam przykład. Czekają nas dwie zmiany kierunku w miejscu A i B. To na około sto metrów przed miejscem A otrzymamy alert o czekającej nas zmianie kierunku. Gdy będziemy już w miejscu skrętu A, otrzymamy informację o tym, za ile metrów jest punkt B i w którą stronę tam trzeba skręcić. Podczas aktywności sportowej zegarek Suunto dziewięć Peak Pro ma czytelny wyświetlacz i bardzo czytelny alert dotyczący automatycznego okrążenia. Wibracja i dźwięk są dla mnie bardzo mocne i głośne, co oczywiście mi się podoba. Zegarek pozwala sterować muzyką, podcastami i innymi multimediami odtwarzanymi na smartfonie. Widget do sterowania muzyką jest domyślnie włączony. Warto zauważyć, że jest to opcja pełniąca funkcję podobną do pilota, włącz, wyłącz, przewiń i tak dalej. Nie jest to opcja pozwalająca na wgranie muzyki do pamięci zegarka. Suunto dziewięć Peak Pro nieustannie mierzy bezwzględne ciśnienie atmosferyczne za pomocą wbudowanego czujnika ciśnienia. Do dyspozycji użytkownika zegarka jest także kompas cyfrowy, do którego mamy stały dostęp. Nie musimy włączyć rejestracji aktywności sportowej. Zegarek ma dostęp do przewodników Suunto Plus i do sklepu Suunto Plus Store. Dostęp do tego ekosystemu, dostęp do tych funkcji pozwala na znaczące zwiększenie funkcjonalności naszego zegarka Suunto. Umownie możemy powiedzieć, że działa to podobnie do Garmin I Q Store, choć to mocne uproszczenie. Jednak każdy, kto zna sklep Garmin, od razu będzie wiedział, o co chodzi. Polecam zagłębić się w opcje i możliwości sklepu Suunto. Użytkownicy dziś testowanego zegarka mają dostęp do pomiaru mocy Bez dodatkowego sprzętu. Jeśli utworzymy własny tryb sportowy, w którym przygotujemy indywidualne ekrany treningowe, należy pamiętać o uwzględnieniu także wskaźników mocy. Są one na końcu dostępnej listy. Pomiar mocy biegowej odbywa się bez dodatkowego sprzętu, ale jeśli potrzebujemy sparować z zegarkiem Suunto dziewięć Peak Pro dodatkowy czujnik, możemy korzystać z urządzeń do pomiaru tętna, czujników rowerowych, dodatkowego czujnika mocy oraz pasów do pomiaru tętna z klatki piersiowej. Zegarek korzysta tylko z łączności Bluetooth, nie ma łączności A N T plus. Zegarek ma dostęp do ponad dziewięćdziesięciu pięciu trybów sportowych, w których znajdują się moim zdaniem wszystkie aktywności, jakie jesteśmy w stanie wymienić. Możemy z nim także pływać i nurkować do dziesięciu metrów głębokości. Na koniec podkreślę, że napisałem bardzo obszerną recenzję zegarka Suunto dziewięć Peak Pro, która jest już widoczna na portalu. Link do niej jest w opisie filmu. Jest tam znacznie więcej szczegółów o dziś omawianym zegarku. Na pewno macie wiele pytań, piszcie śmiało w komentarzach, ja najczęściej odpowiadam w ciągu godziny. A jeśli ten materiał pomógł Wam lub po prostu się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto subskrybować ten kanał. Tworzymy, nie wiem czy największą, ale na pewno najbardziej zaangażowaną biegową społeczność na polskim YouTube. Warto do nas dołączyć. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.